<clears throat> Siema, siema widzowie. Witam was na kolejnym odcinku Od zera do Oppenheimera. Wydaje mi się, że to jest odcinek numer piętnaście, o ile mnie pamięć nie myli. Także dzisiaj zajmiemy się efektem Dopplera. Czym jest efekt Dopplera? Jest to zjawisko zachodzące w akustyce, gdy yy, źródło i gdy między źródłem a odbiorcą, źródłem oczywiście dźwięku, a odbiorcą tego dźwięku, zachodzi jakaś prędkość względna. Jeżeli źródło bądź odbiorca poruszają się z jakąś prędkością i gdy prędkość względna tej prędkości nie jest równa zero, to wtedy częstotliwość odbierana przez, no wiadomo, przez kogo, czyli przez odbiorcę, staje się inna niż częstotliwość pierwotna. I już sobie omówimy, dlaczego tak się dzieje. Bo ktoś mógłby mi powiedzieć, ej, dlaczego po prostu nie pokażesz, jak się to stosuje w zadaniach, ale fizyka to nie jest tylko robienie zadań, tak? Fizyka to jest jak muzyka. Nie chodzi o to, żeby czytać nuty, tylko chodzi o to, żeby ją słyszeć. <laughs> Uuu, powiedział co wiedział, powiedział co wiedział. No dobra widzowie, no to już wam tłumaczę. Trochę musiałem rzucić takim cringe'owym tekścikiem, ale, ale warto. Lubię. No to wyobraźmy sobie następującą sytuację. Mamy odbiorcę, czyli nas, odbiorca, o tu. I mamy tutaj źródło dźwięku, punktowe Z. I wyobraźmy sobie na początku taką sytuację, że to źródło się do nas przybliża. Znaczy, no przybliża, tak, bo potem będziemy mówili po prostu, jak się oddala, to będzie tak naprawdę analogiczna sytuacja, więc nie będziemy tak naprawdę też jej rozpatrywać, tylko sobie porozmawiamy przez moment o takiej sytuacji, gdy strzałka będzie w prawo, a nie w lewo. No dobra, porusza się z jakąś prędkością v i spójrzmy na początek, co się dzieje, gdy to źródło jest nieruchome. To w danej chwili T zero emituje jakąś falę i w, po, w pewnym momencie ta fala znajdzie się tutaj. Ona jest kulista, ona oczywiście przechodzi dookoła i ta odległość to jest długość fali. Długość fali oznaczamy długością lambda. Ale co się dzieje, gdy yy, nasze źródło porusza się z pewną prędkością? Yy, w, po yy, czasie, po okresie tak naprawdę, yy, w naszym pierwszym przypadku, yy, w tym momencie yy, znowu źródło wyemitowało kolejną falę i gdybyśmy zwrócili na to uwagę, to patrzcie, druga fala powinna być też o yy, lambdę przesunięta o tu. O tu, tu tak nie powinno wyglądać, ale dobra. Więc tu mamy dwie lambdy. Ale już patrzymy, gdy nasze źródło się porusza z pewną prędkością. To wróćmy do y, naszego przykładu, gdy jest już po jednym okresie, czyli y, pierwsza, że tak powiem, fala się od nas, pierwszy grzbiet się od nas oddalił o lambdę, ale przez to, że nasze, nasze źródło porusza się z pewną prędkością v, to w danym okresie to źródło pokonało pewną odległość x, co nie? I pojawiło się tutaj. I w, właśnie w tym momencie zaczęło emitować kolejną falę. Czyli gdy jeżeli tutaj mieliśmy taką odległość między falami, to tutaj mielibyśmy o taką odległość między falami. Czyli tutaj ewidentnie yy, mamy do czynienia z inną, z inną długością fali. Nazwiemy ją sobie lambda prim. O, no dobra. Yy, już wiemy, że długość fali się zmienia, ale co wiemy? Wiemy to, że prędkość rozchodzenia się fali dźwiękowej w powietrzu jest stała. Jeżeli prędkość rozchodzenia się fali dźwiękowej jest stała, to wiemy, że musi być taka zależność. Jeżeli spojrzymy na wzór na prędkość, to jest po prostu lambda razy częstotliwość i to się musi, to musi być stałe. Więc jeżeli źródło emituje falę o częstotliwości f zero i o długości lambda zero, to przez to, że prędkość dźwięku rozchodzącego się w powietrzu jest taki sam, to nasz obserwator, czyli my, usłyszy dźwięk o długości lambda prim, którą sobie tutaj wyprowadziliśmy, i co za tym idzie, przez, y, usłyszy też dźwięk o częstotliwości f prim. I jak wyznaczyć sobie takie f prim? Na początku zaczniemy sobie od, od tego, od zdefiniowania, czym jest lambda prim. Y, lambda prim to jest odległość od y, tych, y, odległość między grzbietami, tak? No to y, lambda prim to będzie po prostu nic innego, tak naprawdę, niż różnica przebytej drogi przez falę i źródło. Droga to jest oczywiście prędkość razy czas. W danym przypadku czas to jest tylko okres, czyli prędkość razy okres, więc prędkość na częstotliwość, czyli prędkość dźwięku na częstotliwość minus prędkość na częstotliwość, gdzie prędkość to będzie V Z O, prędkość źródła. Czyli to będzie po prostu V D minus V Z na F. No to wracając, możemy sobie zapisać, że lambda prim f prim, o Jezus, f prim jest równe lambda zero f zero, więc f prim to jest f zero lambda zero na lambda prim. Idziemy dalej, czyli f prim to jest f zero. Lambda zero to jest oczywiście V dźwięku, prędkość dźwięku na częstotliwość początkową, a lambda prim to mnożymy przez odwrotność, czyli przez V D minus V źródła. To nam się skraca, czyli otrzymujemy wzór, że prędkość odbierana przez odbiorcę, no odbierana przez odbiorcę, masło maślane, to jest F zero V D na V D minus V Z. No i analogicznie, gdybyśmy pomyśleli, że źródło oddala się od nas, to te grzbiety byłyby dalej niż bliżej i lambda prim byłaby wtedy, yy, znaczy lambda prim byłaby wtedy większa, przez to częstotliwość byłaby mniejsza i tutaj zamiast minusa byłby plus. Więc zapiszemy sobie, tak jak oni mają tutaj we wzorze, tu jest wzór ogólny, gdy V obserwatora jest równe zero. Że gdy źródło się porusza, to w mianowniku mamy plus minus V źródła i trzeba sobie skojarzyć, pamiętajcie, że jeżeli coś się do nas przybliża, jeżeli dany obiekt, który emituje dźwięk, się do nas przybliża, więc albo my do niego, albo on do nas, to częstotliwość rośnie. Więc jeżeli częstotliwość rośnie, a to źródło się przybliża, to mianownik musi zmaleć. Więc jeżeli coś się przybliża, mianownik maleje, więc zapisalibyśmy z minusem. Jeżeli coś się nas oddala, to mianownik rośnie, przez to zapisalibyśmy z plusem. Super. Oj, wróciliśmy na grawitację. Dobra. Oj, tutaj jest niespodzianka. A tutaj będzie zaraz. To sobie teraz wyobraźmy, co się dzieje, gdy to człowiek się porusza, znaczy obserwator. Tutaj mamy źródło, wiadomo. Sobie narysujemy kuleczki. To są nasze fale. I tutaj jest oczywiście lambda. I tu jest nasz człowiek.
Obserwator, który, no i zapiszemy go jako kropkę. I on się porusza z pewną prędkością V O. Nie początkową, tylko obserwatora. To nie jest zero, tylko O. No dobra. No i akurat tutaj mamy troszkę inny przypadek, bo zwróćmy uwagę, zwróćmy uwagę na to, że długości tych fal będą równe generalnie, tak? Ale i oczywiście te fale poruszają się z prędkością dźwięków w powietrzu, bo zakładamy, że wszystko się dzieje w powietrzu. No to tylko zwróćmy uwagę na to, że obserwator się porusza względem tego źródła, więc względem także fali będzie poruszał się z inną prędkością i zapiszę, że to jest prędkość względna V zero i jako że zwroty tych wektorów są przeciwne, to dodajemy plus V D. Więc tutaj co możemy zauważyć, to jest to, że ta, mimo, że to, to, mimo tego, że fala porusza się w przestrzeni z tą samą prędkością, to tak naprawdę obserwator będzie odbierał ją z większą prędkością, właśnie tą względną. Ale musimy zwrócić na to uwagę, że lambda jest stała, czyli długość tej fali jest stała, a wzór na długość fali to jest V na F, więc z tego wynika, że V na F jest stałe. Czyli jeżeli tutaj yy, źródło emituje falę o danej prędkości i o danej częstotliwości, to przez to, że yy, odbiorca będzie odbierał <laughs> znowu yy, falę o innej prędkości, to będzie też musiał odbierać o innej częstotliwości. Więc V prime na F prime jest równe V zero na... O Jezus, to będzie... Będą nam się indeksy myliły, to po prostu dam już V. V dźwięku. Super. V dźwięku na F zero. V prime to oczywiście jest prędkość względna. Możemy po przekształceniach zapisać, że F prime... O Jezus, nam się tutaj zahaczamy o grawitację. Mogłem odpalić inną tablicę, ale no cóż, chciałem być oszczędny. No to F prime to będzie F zero V prime, a V prime to jest nic innego niż prędkość względna, czyli prędkość względna, czyli V zero plus V D na V D.
I analogicznie, gdybyśmy się oddalali, to prędkość względna byłaby nie z plusem, tylko z minusem. Więc tutaj byłby plus, yy, minus, przepraszam. No i wracając jeszcze do rozpoznawania, kiedy pręd-, częstotliwość odbierana jest większa, kiedy mniejsza. Częstotliwość większa jest zawsze, gdy coś się do nas przybliża, bądź my się do, przybliżamy do tego dźwięku. Więc jeżeli y, częstotliwość nam rośnie, to licznik musi rosnąć, czyli musimy się przybliżać, jeżeli, czyli byłby plus, a jeżeli yy, maleje, to musimy się oddalać i byłby minus. Super. No dobra, no to teorię już umiemy, więc pora na zadania. Yy, to jest zadanie z, z matury z poprzedniego roku. Także w sumie warto wiedzieć, jak to się robi. Ambulans z włączoną syreną dźwiękową jedzie wzdłuż prostego odcinka drogi. Przez pewien czas porusza się wzdłuż prostej pomiędzy obserwatorami B oraz A, którzy stoją przy drodze. Prędkość ambulansu zaznaczymy jako V. Do obserwatora A, do którego zbliża się ambulans, dociera dźwięk o długości fali lambda A. Do obserwatora B, do którego, od którego oddala się ambulans, dociera dźwięk o długości fali lambda B. Przyjmij model zjawiska, w którym częstotliwość dźwięku wytwarzanego przez głośnik syreny była stała i wynosiła F zero, pomiń inne źródła dźwięku. Musimy ocenić prawdziwość zdań, no to obserwator B słyszy dźwięk syreny o częstotliwości mniejszej niż F zero. No to wracamy do naszych wzorów. O tutaj. Yy, obserwatorzy się, odbiorcy, obserwatorzy się nie poruszają, więc tu jest, tu jest zero, a tylko porusza się źródło dźwięku. No i jeżeli oddala się od B, to jak już wcześniej wspominałem, jeżeli coś się od nas oddala, to znaczy, że zmniejsza swoją e, częstotliwość, czyli tak, słyszy mniejsze niż F zero. Tu patrzymy na to, że w mianowniku byłby V D plus V źródła i no, przez to, że mianownik jest większy od licznika, to wtedy się zmniejsza. Gdy ambulans oddala się od obserwatora B i jednocześnie hamuje, to B słyszy dźwięk o rosnącej częstotliwości. No dobra, zwróćcie uwagę na to, że w tym przypadku to mamy F zero razy V D przez V D plus V Z. No i jeżeli na początku, no czy, czy hamuje, tak? Czyli na początku V Z było yy, większe, wynosiło, nie wiem, na to dwadzieścia metrów na sekundę. To yy, potem, gdy zmalało, to było, o, czy z, może popracujemy na cyferkach. To na początku to było F zero jakieś, czyli trzysta czterdzieści bo taka jest prędkość rozchodzenia się dźwięku w powietrzu, na trzysta czterdzieści plus dwadzieścia, czyli na trzysta sześćdziesiąt. trzysta czterdzieści na trzysta sześćdziesiąt to jest, yy, znaczy pierwszy dajemy na to współczynnik częstotliwości, a potem gdy już hamuje, dajemy na to do dziesięciu metrów na sekundę, to mamy F zero razy trzysta czterdzieści na trzysta czterdzieści yy, plus dziesięć, czyli trzydzieści cztery trzydziestych piątych. I oczywiście yy, trzydzieści cztery trzydziestych piątych jest większe niż trzydzieści cztery trzydziestych szóstych. Więc tak, yy, słyszy dźwięk o rosnącej częstotliwości. I mamy trzecie. Gdy ambulans oddala się od obserwatora B i jednocześnie przyspiesza, to B słyszy dźwięk o malejącej częstotliwości. No to analogicznie, gdyby przyspieszał, to nasze F dwa nie byłoby plus dziesięć, tylko plus trzydzieści. I trzysta czterdzieści, trzysta siedemdziesiąt, czyli trzydzieści cztery trzysta trzydzieści siedem jest mniejsze niż trzydzieści cztery trzydziestych szóstych, więc tak, słyszy dźwięk o malejącej częstotliwości. Super, mam nadzieję, że to jest jasne. Jeżeli nie, to oczywiście odsyłam do sekcji komentarzy. Ewentualnie proszę do mnie pisać, jeżeli ktoś mnie zna. A teraz przechodzimy do zadania cztery kropka dwa. Przez pewien czas ambulans poruszał się ruchem jednostajnym prostoliniowym pomiędzy obserwatorami B oraz A. Wtedy iloraz długości fal dźwięku rejestrowanych, rejestrowanego przez tych obserwatorów wynosił delta, y, delta, ta, przepraszam, lambda B do lambda A to jest jeden przecinek dwa. I musimy obliczyć wartość V, czyli prędkość ambulansu. No dobra, to jak już y, wspominałem, w takim przypadku y, to y, prędkość dźwięku jest stała, tylko zwiększa, zmniejsza się, z, zwiększa, zwiększa i zmniejsza, zależy od kierunku, czyli zmienia się y, długość fali. Więc to wyglądałoby o tak fala. I tutaj mamy y, lambda B, a tutaj mamy lambda A. No i jeżeli zwrócimy uwagę na to, co działo się tutaj przy wyprowadzeniu tego wzoru, to wystarczy, że zapiszemy, że lambda A to jest V D minus V przez F, a lambda B to jest V D plus V przez F. Bierzemy to w klamerkę i dzielimy tak naprawdę przez siebie, tylko że lambda B musi być na górze, czyli V D plus V przez F, no to F-ki nam się skrócą, czyli po prostu zapiszę, że to jest V D plus V przez V D minus V i to jest jeden przecinek dwa. Mnożymy razy V D minus V, czyli V D plus V to jest jeden przecinek dwa V D minus jeden przecinek dwa V.
To na drugą stronę, to na drugą stronę. Otrzymujemy, że dwa przecinek dwa V to jest zero przecinek dwa V D. Otrzymujemy, że V to jest zero przecinek dwa przez dwa przecinek dwa V D. A że V D to jest trzysta czterdzieści, no to wystarczy wklepać w kalkulator trzysta czterdzieści razy zero przecinek dwa przez dwa przecinek dwa. To jest w przybliżeniu trzydzieści jeden metrów na sekundę. Bardzo szybko. Także to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że stosunkowo zrozumiale wytłumaczyłem efekt Dopplera i jest to trochę jaśniejsze dla Was. W każdym razie zapamiętajcie, że jeżeli coś się do Was zbliża, bądź Wy się do czegoś zbliżacie, to znaczy do czegoś, do źródła dźwięku, jeżeli coś jest bliżej Was, to jest większe, częstotliwość jest większa. Bo możecie sobie porównać, że wow, że Wy jesteście super, jesteście wielcy, bo oglądacie od zera do Oppenheimera, więc jeżeli coś jest bliżej Was, to znaczy, że też jest wielkie. A im dalej, to jest mniejsze. Więc tak. Taka analogia. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, no i powodzenia na maturkach. Mam nadzieję, że wszyscy chwilowo zdają. Oby nikt nie walnął kardynała. Możecie się chwalić, do czego się odwołaliście czy coś, jeżeli nie macie komu się wyżalić. Także siema.